Heweliusz, czyli drugi polski satelita naukowy, brat Lema, który już lata od, od prawie roku w zasadzie, ma wystartować z Chin w sierpniu, dziewiętnastego sierpnia tego roku, mniej więcej w południe czasu chińskiego, to będzie około piątej rano czasu polskiego. Ten satelita ma takie same zadanie jak każdy z satelitów konstelacji Brite, to znaczy oglądać najjaśniejsze gwiazdy i mierzyć długotermonowe zmiany jasności tych gwiazd. A to jest takie zadanie, które się wpisuje w naukę, która się nazywa astrosejsmologia, czyli analiza procesów fizycznych i chemicznych w gwiazdach na podstawie ich zmiany blasku. Heweliusz to taka skrzynka dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów, praktycznie wywodząca się z rodziny wszystkich poprzednich Brite'ów. Znaczy te pięć Brite'ów, które do tej pory wystartowa-, zostało wystrzelone, cztery działają na orbicie, to jest dość zunifikowany, zunifikowana konstrukcja. Heweliusz jest ich szóstym bratem i on się troszkę różni. To znaczy myśmy założyli, że chcemy nasze polskie ambicje zrealizować, nie tylko naukowe, ale również technologiczne. Znaleźliśmy trochę wolnego miejsca na satelicie, znaleźliśmy trochę wolnej masy, wstawiliśmy tam sześć polskich malutkich eksperymentów takich technologicznych, typu sprawdzanie pamięci w warunkach radiacji, otwieranie jakichś malutkich systemów mechanicznych i tak dalej, i tak dalej. I to będzie taki dodatkowy ładunek, który będzie przetestowany, jak już misja Brite'a, czyli ta podstawowa misja naukowa, zostanie wypełniona. No i, i to jest pierwsza zmiana, to znaczy żaden z pozostałych Brite'ów nie ma takich, takich, takich eksperymentów na pokładzie dodatkowych. Do tego jest zupełnie przerobiony teleskop. On zdecydowanie jest, yy, ja nie chcę powiedzieć lepszy, ale no on wyrównuje pewne braki teleskopów poprzednich. Tamte, tamte teleskopy, znaczy wyniki z obserwacji nad tymi teleskopami wymagają dużo większej obróbki numerycznej na Ziemi. Tutaj będziemy to wszystko załatwiali już na, na pokładzie poprzez zmianę optyki.